W zadanku dziewiątym policzmy sobie pole takiej dziwnej, zacieniowanej figury, więc będziemy sobie musieli trochę ją podzielić i jakoś uprościć. Jak możemy policzyć pole takiej figury? No mamy tutaj, że cała ta wysokość, zobacz, że cała ta wysokość byłoby 4 plus 2, czyli sobie podpiszmy, że to jest 6 cm. I moglibyśmy zrobić to tak, że najpierw policzę sobie, zaznaczymy innymi kolorami, pole tego trójkąta, później pole tego i one są takie same. Ale wtedy podwójnie policzy nam się pole tego małego środkowego trójkąta. Więc najpierw policzę pola tych różowych, czyli to jest nasz krok pierwszy, pole tego różowego. No to mamy P równa się, podstawa jest 5, czyli 5 razy wysokość cała to 6 przez 2. 1, 3 się skraca, 5 razy 3, 15 centymetrów kwadratowych. I to jest pole tego różowego. Te trójkąty mamy dwa, to sobie je sumujmy. 15 cm kwadratowych plus 15 cm kwadratowych równa się 30 cm kwadratowych. No ale, tak jak wspomniałem, ten środkowy trójkąt policzył nam się dwukrotnie, więc raz musimy go odjąć. Więc w kroku drugim policzę sobie pole tylko tego trójkąta środkowego, który nam się zdublował. Tego, zobaczcie, niebieskiego. Czyli to będzie P równa się, podstawa jest 5, jak wcześniej, ale wysokość tym razem ta ma 2. To jest nasza wysokość. Razy 2 przez 2, skracam dwójki, zostaje mi 5, dopisuję centymetr kwadratowy. Tu też jest nawias kwadratowy. I teraz, no, pole tego niebieskiego musimy raz policzyć, ale policzyliśmy dwa razy w tej 30, więc tylko raz sobie odejmiemy. I mamy krok trzeci, czyli zaznaczymy sobie na żółto, bo to pole tej żółtej figury to będzie pole figury równa się pole to różowe minus pole to niebieskie. Czyli zaznaczam kolorami różowe minus niebieskie. Czyli pole figury równa się 30 cm2 minus 5 cm2. Pole figury żółtej to 25 cm2. I mamy odpowiedź, no ale tutaj trzeba było podziałać trochę sprytnie, więc zostawcie koniecznie łapkę w górę oraz subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału Matematyczny Świat. I zaraz mam zadanko dziesiąte również z gwiazdką.